Związek trwały, obojętnie jaki, klasyczny czy poliamoryczny, we wszystkich, nawet egzotycznych układach musi być jak diament, krystalicznie czysty, wszak to uroniona Boża łza, wytrzymująca każde zło i nacisk, podstęp i oszustwo, cierpienie i oczekiwanie. Wykluczeni z tych dylematów, układów i wyborów są ludzie z przeszłością kryminalną, psychole, permanentni kłamcy i łamiący oczywiste zasady. Ludzie chwasty, takie sobie ludzkie konkole, czasami stojące w roli upiora na cokole.